Dzień dobry. Właśnie chciałem ogółem wypowiedzieć się coś na temat, ale ogółem chciałem pozdrowić yy, pozdrowić Łukasza. Chciałem serdecznie Łukasza pozdrowić oraz Paulinę i życzyć wesołych świąt. Oraz z Lublina Janka i Justynę wspaniałą. A wczoraj odwiedzili właśnie y, y, Wojtek z Warszawy i powiedzieli właśnie, że wy ogółem y, doprowadzacie mnie do agresji, że wypisujecie różne rzeczy. I wczoraj właśnie trochę się pokłóciłem z Krzyśkiem i policję zadzwonił na mnie i była policja. Powiedziała, że mogę w każdej chwili się wyprowadzić i się będę chyba wyprowadzał. A chciałem wypowiedzieć się jeszcze, bo to była niedawno rocznica smoleńska, ten, co samolot z prezydentem sprezentował i z tymi wspaniałymi ludźmi, co y, podobność jeszcze do tej pory ten y, samolot nie jest oddany dla Polaków, bo to tyle Polaków to było i po prostu oni po prostu rządzili ogółem Polską i po prostu i podobność y, w samolocie jakaś y, niewielka jakaś bombka czy nie bombka, co to nie wiem co tam było dokładnie, bo mnie tam nie było, bo jeszcze żyję. I powinni to jak najszybciej yy, dojść do tego. I a to wszystko jest na pewno sprawie, sprawa y, Putina, tej Rosji. O, te, cały świat powinien z nim tym się zająć. Co oni kur ogółem robią? No to pałac cały te, on by chciał zarządzić całym światem, a tego się nie da zrobić. I ogółem powiem, że wszystkich, dla wszystkich chciałem, wszystkich ludzi pozdrawiam i życzę wesołych świąt, smacznego jajka i białej kiełbasy, całe te, żeby wszyscy byli zdrowi i szczęśliwi.
Właśnie życzy dla wszystkich. A ostatnio teraz dzwoniłem, jak komuś się nie podoba, że jak ja wypowiadam się, czy coś nagrywam, to proszę nie dzwonić do mnie. Proszę nie oglądać mojego kanału i po prostu ja z takimi ludźmi po prostu nie będę rozmawiał i będę mówił to, co mam na myśli. Dziękuję.